Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. I dzisiaj króciutki przekaz, masz wiadomość, co powinieneś na ten moment wiedzieć, także wybierajcie dzisiaj bez, że tak powiem, jakichkolwiek obiektów. Wybierajcie po prostu grupę, kartę, <laughs> która Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 1. Co powinieneś teraz wiedzieć? No, albo jedynki, być może wybieracie się w podróż. Tak, albo tutaj znaleźliście się w sytuacji, która wymaga od Was wytrwałości. Tak jakby nie skupiaj się na tym, że coś nie idzie po Twojej myśli, że no po prostu coś nie jest takie, jakie chciałbyś, chciałabyś, żeby było. Skup się na tym, jaki masz cel. Długofalowo, długoterminowo, tak? Czy to zawodowy, czy jeżeli chodzi o związki, o relacje. Jeżeli skupisz się na tym celu, będziesz wytrwała, będziesz wytrwały, to tutaj już niedługo zobaczysz, że było warto, tak? Że było warto wziąć się, że tak powiem, spiąć te pośladki i iść naprzód po swoje marzenia, tak? Tutaj wszechświat tak jakby w niedługim czasie objawi Tobie te owoce Twojej pracy, tak? Idzie zakończenie jakiejś trudnej sytuacji, mam wrażenie, dla jedynek, albo właśnie ostatnimi czasy, nie wiem, dużo pracowaliście, dużo się stresowaliście. No i tutaj najzwyczajniej w świecie czeka Was odpoczynek, regeneracja, tak? Ktoś będzie zabiegał o Twoje względy, być może. Ktoś przyjedzie do Ciebie z daleka. No, zdecydowanie tutaj, no dla niektórych może to być wiadomość o jakiejś miłości, o jakiejś osobie, znaczy o miłości, no dotycząca właśnie tych kwestii uczuciowych. Być może ktoś się odezwie, wyjdzie do Ciebie z jakąś propozycją, z jakąś ofertą. Ktoś, z kim ostatnimi czasy dzieliła Cię odległość, dzielił jakiś dystans, tak? Więc tutaj być może będzie szansa na jakiś nowy początek z kimś, kogo znasz, albo z kimś nowym.
Tak jakby mam wrażenie, jedynko, że gdzieś tam ostatnio brakowało Tobie wiary w to, że sprawy poukładają się po Twojej myśli. Ale idzie jakieś zwycięstwo, idzie sukces. To może dotyczyć właśnie kwestii materii, że bardzo świetnie, bardzo świetnie, <laughs> bardzo dobrze sobie radzisz, że idziesz naprzód, że tutaj tak jakby osiągasz kolejne swoje cele, realizujesz swoje plany, no i zostanie Ci to wynagrodzone po prostu, tak? Ale też może świadczyć właśnie o kimś, kto pojawi się w Twoim życiu. Bo tutaj jest ta komunikacja, więc może przyjdą jakieś wiadomości od kogoś konkretnego, kto nie wiedział, czego chce, albo nie był gotowy na relację z Tobą, kto tkwił w jakimś uśpieniu, w zawieszeniu. Teraz jest pewny tego, czego pragnie i zamierza po to iść, zamierza to zdobyć. No, ale uważajcie, czy tutaj jakieś słowa, obietnice, czy to wszystko będzie miało pokrycie w rzeczywistości, czy tutaj nie chodzi tylko na przykład o romans, o zabawę, tak? Czy to jest ktoś, na kim możecie polegać? Wiecie, to jest czytanie ogólne, także traktujcie to w taki sposób i bierzcie to, co pasuje do waszej sytuacji. Ale jest tu jakaś podróż, nowe możliwości, nowe perspektywy przed wami się pojawią. Także myślę, że jedynki będziecie już niedługo mieli co świętować. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Pa, pa. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 2. I co my tutaj mamy, dwójki? Co my tutaj mamy w tym krótkim przekazie? Wy chyba sobie zdajecie sprawę, że coś nie jest dla Was, albo ktoś nie jest dla Was, tak? Być może jesteście w relacji, która nie spełnia gdzieś tam w cudzysłowie Waszych oczekiwań, chociaż nie o to chodzi, ale no po prostu mijacie się, macie inne priorytety, zbyt wiele Was różni. Tak może być. Albo tkwicie w pracy, z której nie macie satysfakcji, tak? No tutaj tak jakby przychodzi do Was to uświadomienie sobie, że Że nie wszystko to, czego chcemy, no nie zawsze jest to dla nas tak naprawdę odpowiednie, dobre, tak? Albo po prostu uświadomienie sobie, że czas już zakończyć jakiś rozdział, bo nam to nie służy. Czas się rozstać, czas pójść w inną stronę, tak? Takie przesłanie jest tej karty. Być może osoba, którą na przykład niedawno poznaliście, może się okazać, że po prostu to nie jest ktoś dla Was, tak? Ale to nic złego. Pamiętajcie, że koniec oznacza zawsze, że przyjdzie do Was coś nowego, coś lepszego. I coś właściwego, tak? Tylko trzeba tak jakby pozwolić sobie na to, żeby zakończyć pewien etap, nie przeciągać czegoś w nieskończoność. Co tutaj dwójki muszą wiedzieć? Tak, wasz wysiłek, wasza praca zostanie wynagrodzona. Tak jakby tutaj jest uświadomienie sobie z tego, co wam nie służy, tak? Co nie służy waszemu dobru. Uświadomienie sobie być może, że jest w waszym otoczeniu ktoś, kto jest toksyczny, kto wami manipuluje, kto tak naprawdę nie chce waszego dobra. Kto was kontroluje, próbuje w jakiś sposób tutaj dyktować warunki. I uświadomicie sobie, że to nie to. Tutaj też może być to taki moment w waszym życiu, słuchajcie, że zaczynacie właśnie, chcecie zmian, czujecie silne takie pragnienie, żeby iść w jakimś nowym kierunku, żeby odzyskać kontrolę nad swoim życiem i w końcu spełniać swoje marzenia, realizować się, tak? Robić to, czego wy pragniecie. I tak jakby jesteście gotowi, żeby iść z prądem tych zmian, walić wszystko. Nie patrzeć na konwenanse, nie patrzeć na to, co powiedzą inni. Wy chcecie nowego początku, chcecie się uwolnić. I to też może świadczyć o takiej pracy nad swoimi jakimiś, powiedzmy, cechami, które powodowały, że tkwiliście w jakiejś klatce mentalnej.
Być może Wy byliście przywiązani do czegoś, tak? Obsesyjnie na przykład o kimś myśleliście, albo tutaj tkwicie na przykład, albo tkwiliście w pracy, która w żaden sposób nie daje Wam spełnienia, której wręcz nie cierpicie. I tu jesteście gotowi i przychodzi ta gotowość na to, żeby nie patrzeć na nic, wszystko zburzyć i zacząć, że tak powiem, od nowa iść w kierunku spełnienia swoich marzeń albo w kierunku jakiejś relacji, która tym spełnieniem dla Was jest, tak? Iść w kierunku po prostu za swoimi pragnieniami. Przychodzi do Was ogromna siła, taka moc wewnętrzna i wytrwałość. Także tutaj przestaniecie się oglądać za siebie. Być może również i Wy wyczekujecie jakiegoś wyjazdu. Ale ja tutaj przede wszystkim widzę, że tak jakby ruszacie w nowym kierunku, zamykając pewien rozdział. Taki przekaz. To, co najgorsze za Wami, dwójki. I tego Wam życzę właśnie, tej mocy i wiary w siebie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa, pa. I witam wszystkie osoby, które wybrały grupę numer 3. I co tutaj macie <clears throat> w przekazie na najbliższy czas? Co musicie wiedzieć? No to to, że trzeba się wziąć w garść i zabrać za uporządkowanie swojej przestrzeni, swojego życia, a najlepiej zacząć od swojej głowy, tak? Bo od tego zawsze zaczynamy. Bo to, co jest w naszej głowie, ma później przełożenie właśnie na naszą rzeczywistość, na nasze relacje. Także warto zrobić to krok po kroku. Ale te porządki Was czekają, są nieuniknione. Mogą się to tyczyć właśnie kwestii takich, no tutaj zrobić porządek z jakimś człowiekiem, <clears throat> być może w swoim życiu, zrobić porządek w jakiejś relacji, tak jakby, no zaraz zobaczymy. Ale to też może, być może jesteście, no mówię, w każdej grupie gdzieś tam to powtarzam, że no teraz taki czas, jesteśmy przed urlopami, może to oznaczać, że być może tu musicie uporządkować pewne sprawy papierkowe, coś w pracy podakańczać, właśnie po to, żeby mieć czystą głowę i w spokoju móc się cieszyć tym wolnym. Co tutaj trójki muszą wiedzieć?
Chyba ostatnio trochę tu panował jakiś chaos w waszej przestrzeni. No tutaj możecie być po... No właśnie. Tu mi się pokazuje jakaś relacja, która została zakończona, tak? Albo wy kogoś odcięliście, albo tutaj po prostu rozstaliście się ze swoim partnerem. Być może pojawiły się osoby trzecie, albo jakieś inne problemy, tak? Które spowodowały, że się od siebie oddaliliście, tak? Bo tutaj było takie oddalenie emocjonalne, bym powiedziała. Więc nastąpił rozłam czegoś, tak? Zakończenie pewnego cyklu w waszym życiu. Wiecie co? No tutaj, słuchajcie, wy jeszcze właśnie potrzebujecie uporządkować sobie wszystko, tak jakby wyciągnąć lekcje z tych poprzednich wydarzeń, które miały miejsce w waszym życiu. Połączyć te kropki. Czemu mnie to spotyka? Albo dlaczego trafiam wciąż na podobne sytuacje, na podobne osoby? Co te osoby chcą mi powiedzieć? Co ta sytuacja chce mi przekazać? To trzeba sobie wszystko w głowie poukładać, bo to będzie kluczem do waszego uzdrowienia. Tak jakby tutaj też widzę, że najgorsze jest za wami, ale wam brakuje zaufania, tak? Tak jakby nie, jeżeli tutaj mówimy w kontekście związków, relacji, mam wrażenie, że no, podziało się coś takiego, że wy teraz nie bardzo jesteście gotowi na coś nowego. Boicie się wejść w kolejny związek, boicie się zaangażować być może. Boicie się, że znowu was to spotka, tak? Sami na własne życzenie emocjonalnie się blokujecie. I okej, być może potrzebujecie więcej czasu.
Żeby dojść do ładu z tym wszystkim. No, nie powiem Wam ile, bo to będzie kwestia indywidualna. W każdym razie tutaj no, sytuacja wymaga właśnie tego, żeby sobie to wszystko poukładać. Być może jeszcze porozmawiać z ważną osobą, wybaczyć sobie, tak? By nie trzymać tych złych, negatywnych emocji w sobie, bo to tylko Wam będzie szkodziło. Nawet jeżeli mieliście, czy miałyście do czynienia naprawdę no z kimś niefajnym, tak? Być może tutaj ktoś nie wiedział, czego chce, być może tu w jakiś sposób no trochę taka <laughs> energia osoby, która mogła zdradzać albo pojawiała się, znikała. Tutaj mogły być osoby trzecie równie dobrze w to wplątane. Ale widzę, że idzie właśnie to uzdrowienie do Was, tak? I to nie przyjdzie w przeciągu tygodnia, tak jakby Wy tutaj musicie zrobić pierwszy krok, bo no duży chaos, duży chaos panuje w Waszej głowie jeszcze. Nawet jakby, słuchajcie, być może ktoś jest w Waszym otoczeniu tutaj, kto daje Wam wsparcie, albo ktoś może się pojawić, ale tak jakby Wy jesteście tak zablokowani, że takiej osoby moglibyście w ogóle nawet w tym momencie nie zauważyć. W kontekście zawodowym tu karty mówią, że no być może tu po jakiejś relacji trzeba uporządkować pewne sprawy formalne, tak? Albo jeżeli to może się tyczyć pracy, tak? Zakończenia czegoś, bo na przykład pragniecie ruszyć w kierunku za swoim powołaniem, zatem tak jakby chcecie odnaleźć to, co Was pociąga, w czym czulibyście, że się spełniacie. Być może teraz nie bardzo macie pomysł, albo cały czas jesteście na etapie takich poszukiwań. To tutaj mam wrażenie, że musicie trochę odpuścić i iść z prądem tych zmian, które będą tutaj do Was przychodziły. Bo Wy wyjdziecie na plus z tej sytuacji, tak? Ale potrzeba czasu, wytrwałości. Jeszcze trochę.
Uważajcie też na jakieś osoby, które są Wam nieprzychylne. No mówię, w pracy czy w życiu tutaj możecie mieć do czynienia po prostu z ludźmi, którzy nie dość, że Wam nie ufają, nie dość, że plotkują, to jeszcze tak jakby no po prostu dbają tylko o własny interes. Ale pamiętajcie, Wy tego nie bierzcie do siebie. To nie jest w ogóle o Was, nawet jeżeli o Was coś gadają. To są ich żale, ich ból i ich frustracje. Bądźcie ponad to. Nie wiem. Także taki przekaz dla Was trójki. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Wszystkiego dobrego, dbajcie o siebie i do usłyszenia. Pa, pa.